Bendy Secrets of the Machine jest grą interaktywną z twórcami, którzy cały czas dodają update'y, co chwilę dają jakieś zagadki, poszlaki, zmiany. Dlatego postanowiłem stworzyć film w formie dziennika, w którym relacjonowałbym wam na bieżąco, co się zmienia i o jakiej godzinie i kiedy. Także jeśli jesteście ciekawi, co się działo w dniach od drugiego do szóstego, to mam nadzieję, że wam się spodoba. Jest godzina dziewiętnasta czterdzieści drugiego dnia, piętnastego kwietnia. Fotel został tam, gdzie był. I co w środku się zmieniło tym razem? Coś z tymi lampkami, może rączkami? Uwaga, uwaga! Kto to tam jest? Dołączyła jakaś maskotka i karaluchy tutaj chodzą teraz na środku. Można to deptać, ale dobra, co to jest? Tutaj najważniejsze. Maskotka Bendiego, chociaż trochę przypomina takiego Catnapa z Poppy Playtime, aniżeli maskotkę. Trochę wygląda jak dummy, taka kukła. To może trzeba w tym, w to rzucić czymś. Puszką. Nie, nic się nie dzieje. Escape your cage. I nic tutaj za bardzo w tej kwestii widzę się nie zmienia. Fotel się znowu przesunął. Może ten Bendy się ożywi albo coś. Bardziej jak voodoo lalka. I zobaczcie, on już nie znika. Zawsze znikał. O, mam złote. I zobaczcie, że nie ma już w ogóle żadnych czerwonych światełek. Tak by było zero trzy jeden siedem pięć zero. Mały update odnośnie czerwonych lampek. Okazuje się, że zagadka jest już rozwiązana i lampki wyświetlały kod. Były, wiecie, trzy lampki, potem jedna, potem siedem, potem pięć, czyli trzy jeden siedem pięć i to jest hasło. Cage. I chodzi tu o to, że to są poszczególne literki alfabetu. C trzecia, A pierwsza, G siódma i E piąta. Cage. Fajnie to wymyślili. Wkurza się na mnie. Jezu. Creepy, creepy, creepy. dwudziesta trzecia drugiego dnia, kolejny update i coś tam jest. Coś tam leży. Czy to jest trumna? Bez kitu trumnę tu dali. Trumnę tego dziadka? Czy kogo trumnę? Czyją? Może rodziców od Riley? Przechodzimy i co teraz z lampkami i innymi rzeczami? Yy, lampki jak na razie... O! Zginął ten kartonik. Zginął, zniknął. Ten manekin z Bendim. Jeśli chodzi o lampki, to przestały się tutaj turbulencje. O Boże, pojawiło się! Pojawiło się za mną tym razem. Od Bendiego. Da się coś z tym zrobić, czy to po prostu tak będzie? Czy to się porusza? Miałem wrażenie, że to się ruszyło. To się przybliża delikatnie. Naprawdę? Tak! To się przybliża i to jest straszne już! Jak S C P, a może mnie zjumpscarować? Kurczę, ciarki mam! Ciarki mam! <laughs> Może Ink Demon mnie dorwie. Szepcze mi coś.
Od tyłu. Od tyłu coś mi szepcze na uszy. Boże, co dalej z tą grą robią? To jest niesamowite dla mnie. Mogliście usłyszeć, że jest to jakiś tekst od tyłu mówiony. Odwróciłem go w programie i to jest tekst z D A Games piosenki Build Our Machine. Posłuchajcie sobie odwróconego.
Immortalized. Traitor. Hey, there's no back. Cure our dirty needs. Build up our machine.
Się odwraca do nas. Dobra, mimo że za mną to będzie chodzić, to widzę, że nie jumpscaruje i całe szczęście, bo to była przesada. Zobaczmy, czy są jakieś nowości. Jest coś nowego! Kotek jakiś przy misce. Flafsy. Milk. Kreskówkowa nowa gra jakaś? Kolejna? Kotek pije mleczko, ma pustą miskę mimo wszystko. Flafsy, nowy trailer dodali czegoś. Nie wiadomo czego. To porządny update drugiego dnia. Dzisiaj tylko trzy były. Jezus. To się można przestraszyć tego. Ej, zacząłem od początku i tu jest puszka. Ale znika, niestety. Szkoda, jakbym mógł gdzieś tutaj rzucić. Dałoby się coś zrobić. Ej! Dodano nowe pomieszczenie jakieś tutaj. O, i karton Bendiego jest. Nie do stłuczenia. Są jakieś symbole tutaj. Co to za symbol? Przekreślony wykres jakiś. Nowe pomieszczenie tu doszło, tu też trzeba sprawdzać. Ludziska, podobno jest easter egg związany z tym błyszczącym, kurczę, zupkiem, że jak rzucimy w kukłę, to coś się stanie. Uwaga. Eksplodowała! I ma... Aha. Nie mamy z powrotem, nic nie mamy. Jesteśmy na początku. No ale przynajmniej nie skraszowała jak w przypadku dziada. Chcę jeszcze sprawdzić jedną rzecz. Jeśli przyjdzie ten gościu, jeśli ja tylko go musnę tym... O! To co dalej? Jestem zupką na początku gry! Faktycznie to działa. Jestem zupką na początku gry. I teraz pytanie, co możemy z tym zrobić? Bo y, ktoś odkrył, że podobno w rurze jest tarcza do rzucania. Może faktycznie to coś zmieni. A druga sprawa, y, że nie wiem, może coś z trumną? Może też coś? Nie chciałem tego stracić. Ale faktycznie to jakoś działa. No i jeszcze inna sprawa, że tutaj przecież jest kartonik z Bendim, ale wtedy definitywnie stracimy już tę rzecz. Kurczę, czyli faktycznie da się wynieść na zewnątrz zupkę. To zobaczmy, rzućmy w niego, w ten kartonik, zobaczymy, czy to coś zmieni. Uwaga, albo też musnę, nic się nie dzieje, boję się to stracić. A ta w ogóle powiem wam ciekawostka, że to jest wycinek pentagrama Bendiego, ktoś już to wyczaił. Dobra, rzucę w niego.
No i straciłem. Nic to nie zmieniło. <laughs> Odnowił się. Koniec. Ciekawe by było, gdyby dało się to zabrać do endingu, nie? Na przykład w auto rzucić. Na razie chyba tyle. A co jeśli wydostanie się tej puszki na zewnątrz może spowodować, że weźmiemy ją do fabuły i użyjemy na tym samochodzie, który goni głównego bohatera? Teraz, uwaga, bym musiał na tym spawnie zostawić. Więc E kliknę, okej. Teraz ponownie zrobię fabułę. Jesteśmy na spawnie, niestety puszka zniknęła. Kurczę, już godzina druga pięćdziesiąt osiem i był update. Kolejny update. Druga trumna tutaj doszła. Nie wiem, ja zaraz pójdę spać, nie mogę być za głośno. A w tym pokoju się dorysowała kolejna część pentagramu z Bendym. Widzę. Tu jest tarcza. Może udałoby się to trafić za pomocą złotego. Z złotej zupki. A tu? Halo? Co się dzieje? Tutaj wózek się przesunął chyba. Jezu. To jest szybsze czy co? Jest skarb. Teraz pyk. Ej! Od kiedy tu jest kukła? To jest nowe. Też się tu porusza? Spróbujmy pomacać ją też. Nie działa. To jest nowość. Może jest podpowiedzią do tego, co jest tutaj. O, udało się. Gdzie to poleciało? Tu. Trafiłem. No chyba nic dalej z tym nie ma. Mogę jeszcze raz wejść z tą samą zupką. Ale nie masz kukły. Już się nie wydostanę. Jest kolejna złota zupka. Hmm. O, też zniknęła. Czemu wszystko się trzęsie? O kurde, co to jest? Gigantyczna kukła jest za mną. Ja pierniczę. Ona się porusza? Wszystko się trzęsie. Ja. Ale porobili, nie da się przez bramę przejść. I wybuchł. Aha. I skraszowało grę. Dzień trzeci miał tylko jeden update i to o godzinie trzeciej. Teraz mamy godzinę dziesiątą. Wiedziałem, że były dwa update'y i doszła kolejna trumna. Jak widzicie, jeszcze mam zaspany głos, jak słyszycie zresztą. Kolejna trumna, trzy trumny są tutaj. Hmm, tak by rodzice Riley i Riley? <laughs> Nie wiem, kto to może być. Nie ma też już sofy ani fotela. To może dlatego właśnie, że osoby, które na nich siedziały, zginęły. Czy można to tak interpretować? Nie wiem. Co natomiast tutaj się zmieniło? Zobaczmy na przykład korytarz. Jest korytarz, czy pentagram już jest całkowicie zrobiony?
Chyba coś tam doszło od góry teraz. No i się przesunął kartonik. To zobaczmy teraz środek, bo to nas chyba najbardziej ciekawi. Nie ma nic. Nawet robaki zniknęły na środku, które były. Jest kukła, tutaj tym razem siedzi. A porusza się? Nie porusza się? Serio? Co się z nim stało? Ubezwłasnowolnili ją. I gdzieś słyszałem... Ej, tutaj teraz są karaluchy. Tutaj zostały przeniesione, teraz zauważyłem. Nie, porusza się, teraz się poruszyło dopiero, czemu? Już się rusza. Dopiero jak pójdziemy do tego pokoju, możemy to odpalić. I wózek został tu przesunięty. Wyszły kolejne dwa update'y, nie wiem, o co chodzi, ale wypuszczałem jeden update, a potem po pół godziny następny. Tak jakby jakieś kurcze sekwencje przedstawiali. Tutaj jeśli chodzi o trumny, to chyba nic się nie zmieniło. Tu coś jest. Świeca chyba. Może zapalić świecę? Może z puszki? <laughs> Pentagram prawie się ukończył. Tu się przezwie Ink Demon za niedługo. Jak tak dalej pójdzie, jeszcze środek został. A jakby ktoś pytał, jest godzina piętnasta, to musiał jakoś niedawno wyjść. I co w środku? Laleczka? Nie ma. Tu jest laleczka. Nie idzie, nie chodzi. Może trzeba będzie znowu gdzieś wejść. Teraz zaczęła chodzić. Jak aktywowałem teraz to przejście. Ej! Aktywowali obraz w kinie! Bendy tu jest wyświetlany tym razem. To już jest spora zmiana. Nie tylko pierdółkowate przesuwanie elementów. Tego kartonu też tu nie kojarzę. Może był, a nie wiem. Hmm. No i to samo jest. O, jest, jest, jest. A co jeśli trzeba teraz w tego Bendiego złotą zupą trafić? Ale nie wiem, czy chcę to sprawdzać. Ej, zobaczcie, tu jest lokomotywa. Co tu robi lokomotywa? Ciuchcia? Tu nic. Ukryte znowu, zabawka z E P. Czwartek osiemnastego niestety był tylko jeden update i to w nocy, o godzinie trzeciej. Analogicznie do dnia drugiego w nocy zostało zabite dechami do rozbiórki, słychać maszynę i nie da się wejść, ale tak pomyślałby tylko ktoś, kto nie zrobiłby paru kroków więcej, dlatego że teraz przy bramie została przesunięta strzałeczka, żeby była lepiej widoczna, żeby iść w przeciwnym kierunku i jest to oczywiście nie bez powodu, dlatego że jeśli będziemy wystarczająco długo szli, to nie dojdziemy do tego samego miejsca, a dojdziemy do realnego domku, do którego już można wchodzić. To jest takie znowu trollololo, żeby gracze myśleli, że domek jest zamknięty. I dodano tak właściwie kolejną świeczkę. Pentagram również się bardziej uzupełnił, już jesteśmy blisko. Tańczący Bendy z ekranu kina zniknął i kostka zmieniła swoje położenie. Mamy dzień szósty, piątek, godzina prawie że czternasta i niestety bez żadnego update'u. A szkoda, bo coraz rzadziej te update'y wychodzą. W pierwszym dniu chyba więcej było materiału niż przez następne pięć, ale do, dokądś to jeszcze zmierza, jak widzicie. Natomiast informacji, które mogę wam podać z neta, Bendy trójeczka jest już przed produkcji, tak napisano na stronie twórców. Tam jest jakiś pocisk oraz ręka, jak u animatronika. A ze smutnych wieści to to, że to będzie ostatnia część, to będzie trylogia.
Yy, chyba nikt się tego i tak nie spodziewał, nie nastawiał się, każdy chyba myślał, że to się skończy na Dark Revival, więc to i tak jest miła informacja moim zdaniem. To już jest tak oficjalnie potwierdzone, że to będzie ostatnia część, nie? A kukła już nic nie szepcze, nic nie słyszę. I to tyle, moi drodzy, z tego dziennika. Mam nadzieję, że wam się podobało. Sporo materiału tutaj zbierałem, widzicie, cały czas wchodziłem, nagrywałem. Mam nadzieję, że komukolwiek to się spodobało, że robiłem to po coś. Widzę, że ty nie znikasz. Został se chłopek. Ja idę już odpocząć, trzymajcie się i słyszymy się w innych materiałach. Pa, pa!